Cześć, z tej strony Gaston. W tym krótkim materiale przedstawię, w jaki sposób posługiwać się rodziną kominów parametrycznych, którą dla Was przygotowałem. Cała kolekcja została podzielona na trzy różne grupy. Pierwszą są kominy wentylacyjne. Występuje ich 5 typów. Możemy zaobserwować, że jest komin wentylacyjny z jednym kanałem, dwoma, trzema lub w dwóch wariantach z czterema. Drugą grupą są kominy spalinowe. Kominów spalinowych mamy aż 8 typów, począwszy od samych kominów spalinowych, a także z dołączonymi kanałami wentylacyjnymi, jednym, dwoma, trzema, czterema lub także w innych wariantach. Natomiast trzecią i ostatnią grupą, jaką mamy w kolekcji, są to akcesoria. Wśród nich możemy wyróżnić komin z warstwą wykończeniową, czyli tak jakby samą warstwę wykończeniową, jak tutaj pokazuję na ekranie, kratki wentylacyjne oraz nasady kominowe, które zostały wykorzystane podczas tworzenia rodzin. Dobrze, ale w jaki sposób wykorzystywać rodzinę tak, aby było to jak najbardziej efektywne? Zaraz po wczytaniu ją do projektu przechodzimy do naszego widoku, na którym chcemy wstawiać. Następnie komponent. U mnie domyślnie wczyta się rodzina komina spalinowego plus 3 kanałów wentylacyjnych i możemy ją wstawić w dowolne miejsce. Ważne jest to, że rodzina przywiązuje się do poziomu, na którym mamy aktualny widok. W rodzinie zostały także zastosowane silne wiązania do płaszczyzn, przez co może się ona nam po prostu wstawić i przykleić do danej przegrody, do której będziemy potrzebować bez późniejszej korekty jego położenia. Ok, mi już udało się wstawić rodzinę do projektu. Jest ona ustawiona w miarę odpowiednio, tak jakbym chciał. Następnie najlepiej utworzyć sobie dwa przekroje, które będą odpowiednio pokazywały widoczność naszego komina. Przejść sobie do niego i dostosować tą naszą widoczność. U mnie pomiędzy jedną przegrodą a drugą występowało 4 metry, więc łapiemy sobie za nasz filar, wpisujemy do wysokości rozpoczęcia warstwy wykończeniowej, wysokość 4 metry, 4000 mm. A następnie domierzam sobie od naszego dachu i od linii pomocniczej, która jest tutaj umieszczona 60 cm ponad górnym poziomem dachu. Wpisuję sobie wartość łączną wynoszącą 6270. Nasz komin w tym momencie dostosował się do tych wymiarów i już wygląda całkiem nawet nieźle.
W rodzinie utworzyłem także dodatkową funkcjonalność polegającą na tym, że możemy sami zdecydować, który kanał ma być w danej chwili otwarty. Umożliwia nam to parametr widoczności, w którym są ustawione strzałki pokazujące, który kanał chcemy otworzyć na kondygnacji. Oznaczenia są przedstawione w następujący sposób. Jako S jest to komin spalinowy i jego cyfra numer 1. I G to znaczy, że wysokość. Wysokość górna, lewa strona, dół. Odpowiednio się pojawiają. 2. Możemy zauważyć, strzałki stopniowo się pojawiają, tak jak będziemy po prostu tego oczekiwać. Natomiast jeśli przekręcimy ten komin za pomocą spacji, trzeba pamiętać, że po prostu orientacja tych strzałek i tak się będzie trzymała względem głównego wstawienia kominu, czyli wtedy góra będzie na dole, a dół będzie na górze. Przejdźmy teraz do edycji typu tej rodziny, żebyśmy wiedzieli, co można zedytować, a czego najlepiej nie ruszać. Przede wszystkim proponowałbym, aby nie ruszać parametrów długości i szerokości na danej rodzinie, ponieważ są one domyślnie zablokowane po to, aby geometria się nie wywalała. Parametrami, które możemy edytować, oprócz tych, które były parametrami domyślnymi i parametrami elementu, możemy zmienić sobie grubość warstwy wykończeniowej, czyli warstwy, która jest dookoła naszego pustaka. Możemy przyjąć, jeśli chcemy, czy to jest blacha, czy na przykład tak jak tutaj w przykładzie mamy cegłę klinkierową 115 mm lub grubość daszku. Za chwilę pokażę wszystko, który parametr za co odpowiada. Ale żeby zrobić to najlepiej, przejdziemy sobie bezpośrednio do wnętrza tej rodziny. Tak ona się prezentuje w 3D. Aby dokładnie przedstawić te parametry, przechodzimy na widok lewej elewacji i zmieniając tutaj na przykład na ukryte linie. Grubość daszku jest to grubość tej naszej nasady betonowej, która jest położona tutaj u góry. Możemy sobie dowolnie modyfikować pod nasze potrzeby tak jak chcemy. Natomiast grubość tej warstwy wykończeniowej jest to grubość tej cegły, która tutaj jest. Jeśli ją sobie zmienimy, powiedzmy jak na blachę, niech będzie to miało 30 mm grubości, jeśli to będzie jakaś blacha trapezowa, nasza rodzina się tutaj po prostu dostosuje i już będzie cieńsza, tylko musimy jeszcze pamiętać o zmianie materiału. Jakie materiały możemy zmienić? Mamy do dyspozycji materiał komina. Jako komin przyjąłem domyślnie, że ten materiał jest przypisany do pustaka, czyli naszą wewnętrzną część tej naszej rodziny. Materiał wykończenia komina, czyli ta nasza cegła klinkierowa, którą przyjąłem domyślnie.
Materiał wykończenia daszku, czyli daszek, który pokazywałem tutaj na lewej elewacji, to jest dokładnie ten element. On ma przypisany osobny materiał oraz mamy jeszcze materiał naszej kratki wentylacyjnej. Kratki wentylacyjne są wstawione domyślnie w zależności od ilości kanałów, które nam występują. Nie dodają się one automatycznie, po prostu są wstawione sztywno. Możemy też dla nich wybrać odpowiedni materiał oraz nasada kominowa, która jest tutaj. Materiały, które tutaj widzimy, zostaną dołączone do projektu z biblioteki, którą dla Was też przygotowałem. Jest to biblioteka kominów. Najlepiej wczytać ją sobie do projektu i z niej korzystać. Natomiast jak sprawić, żeby materiały i tekstury, które są tutaj wstawione w tej bibliotece, docelowo wstawiały nam się też u nas bez każdorazowego klikania i pokazywania lokalizacji. Proponowałbym po prostu, aby te, które będą dołączone do kolekcji, stricte wziąć, przekopiować i wstawić w to miejsce, w którym wyświetla się nasza ścieżka z materiałami. Najprościej to będzie po prostu kliknąć na tą strukturkę, zaznaczyć, otwiera nam się folder, ten folder po prostu przerzucamy wszystkie tekstury w to miejsce i po resecie Revita on już powinien domyślnie widzieć te materiały i wszystkie będą się już zaczytywać prawidłowo. Ostatnie dwa parametry, które występują i zostały dodane przeze mnie, jest to widoczność warstwy wykończeniowej i akcesoriów. Domyślnie jest ona przyjęta jako tak, czyli one występują. Ten parametr został stworzony po to, na wypadek, gdybyśmy chcieli tworzyć własne kompozycje różnych kominów, czyli dajmy na to, mamy kilka koło siebie i chcemy je obudować jedną warstwą wykończeniową, no, za pomocą tej rodziny, którą też tutaj mamy, to wtedy klikamy ten parametr, że on nie występuje, a następnie na widoku 3D pokażę Wam, jak to działa. Widzimy, że te elementy znikły i wtedy tylko taka geometria nam się pokazuje. Polecam wtedy, aby grubość warstwy wykończeniowej przyjąć na 1 mm, ponieważ to jest taka bezpieczna odległość. Nie możemy tutaj wpisać 0, ponieważ geometria się nie wygeneruje tych warstw wykończeniowych, a one mimo wszystko gdzieś tam będą. I tak oto też doszliśmy do ostatniej funkcjonalności, jaką w rodzinie tutaj zrobiłem, czyli między innymi wycięcia, które docina po prostu nam stropy, dachy do geometrii naszego komina.
Aby to zrobić, wystarczy przejść na przekrój i za pomocą polecenia dotknij klikamy najpierw przegroda, a dopiero później rodzina. I pojawia nam się otwór. Po czym ponownie dach i nasz komin. W rodzinie zostały zamodelowane dwa wycięcia. Pierwsze jest to po obrysie zewnętrznym naszego komina, czyli można powiedzieć, że po samym obrysie tego pustaka. Natomiast drugi jest po warstwie wykończeniowej, tak żeby jeden docinał stropy, a drugi docinał dachy. Oczywiście, gdy zmienimy szerokość tej naszej warstwy wykończeniowej, ten otwór też nam się dostosuje. W pliku kolekcji znajduje się także specjalnie przygotowane dla Was zestawienie materiałów w postaci szablonu. Służy ono głównie do zarządzania tymi rodzinami, które mamy wczytane, a także możemy je wstawić sobie na nasz arkusz projektu. Wtedy będziemy po prostu w łatwiejszy sposób mogli zaprezentować to, co mamy. Te obrazy, które tutaj się znajdują, też będą dołączone do kolekcji. Zostały one domyślnie podczytane w rodzinie w postaci parametru obrazu typu. On się wyświetla w danych identyfikacyjnych i tu możemy go w razie czego zmienić. Jeśli on jest wczytany do rodziny, to też pojawi się w pliku revitowym. Ostatnią rzeczą, którą chciałem omówić, jest to parametr związany z obliczaniem ilości pustaków, które mogą nam być potrzebne do wybudowania danego komina. Jest to parametr taki czysto informacyjny. Dzieli on stricte wysokość przez 240 mm, czyli taką standardową wysokość pustaków kominowych. Oczywiście to możemy zmienić, dostosować do własnych potrzeb wedle uznania, natomiast w naszym zestawieniu ta wartość też figuruje, żebyśmy w razie mogli mniej więcej oszacować, ile będzie nam potrzeba tych pustaków na wybudowanie pionów, które mamy w naszym projekcie. To już chyba jest wszystko, co chciałem omówić w tym materiale. Jeśli będziecie mieli jakieś pytania dotyczące tych rodzin albo komentarze, które mogłyby mi w jakikolwiek sposób pomóc, czy też propozycje, nie wahajcie się, piszcie do mnie albo w komentarzu, albo w wiadomości. Na pewno postaram się odezwać i zaimplementować te rzeczy w kolejnych bibliotekach. Dzięki za Twój czas, za obejrzenie materiału. Do usłyszenia ponownie. Cześć, hej.